Cześć, z tej strony ekipa MyPerfectWedding. Szukacie DJ-a na wesele? Poznajcie nas.
Cześć, jestem Bartek, jestem człowiekiem od zadań specjalnych. Specjalizuję się przede wszystkim w tworzeniu emocji.
Jakie masz doświadczenie?
Może nie mam 20 lat doświadczenia, ale od 9 lat działam w branży weselnej, co sprawia mi dużą przyjemność.
Jakie są Twoje mocne strony?
Jedną z moich mocnych stron na pewno jest organizacja. Zrobię wszystko, aby wasze wesele było dopięte na ostatni guzik.
Jakie są Twoje słabe strony?
Jestem pracoholikiem, ale lubię to, co robię.
MyPerfectWedding to nie tylko DJ na wesele, to również fotografia i wideofilmowanie. W naszej ofercie znajdziecie również ciężki dym na pierwszy taniec, fotobudkę czy napisy LEDowe. Jaką muzykę grasz na weselach?
Na weselach gram muzykę od lat 70. po muzykę współczesną. Uważam, że dobry DJ to jest dobry obserwator.
Jak wygląda Twoja praca w trakcie wesela?
Nie nazwałbym tego pracą. Uważam, że to, co robimy, to jest dobra zabawa, a przede wszystkim integracja z wami, nie tylko na parkiecie.
Co lubisz najbardziej w swojej pracy?
Spotkajmy się i zdradzę wam tą magiczną tajemnicę.
Dołączcie do grona par młodych, które nam zaufały.